32-letni Andrzej B. i jego 17-letnia partnerka Kamila M. zginęli od pojedynczych strzałów w głowę, dokładnie w prawą skroń. Dziś już wiadomo, że Kamila była leworęczna. Strzały padły z pistoletu produkcji radzieckiej kaliber 9 mm. Para zginęła w krótkim odstępie czasu, zaledwie kilka minut przed wkroczeniem do mieszkania antyterrorystów.
Poza ranami postrzałowymi na zwłokach Kamili M. nie ujawniono żadnych innych obrażeń wskazujących na użycie wobec niej przemocy. W trakcie sekcji pobrano materiał do dalszych badań, m.in. do badań toksykologicznych, które dadzą nam odpowiedź na pytanie, czy wyżej wymienieni znajdowali się pod wpływem alkoholu bądź pod wpływem środków odurzających.
Prokuratura zbada także, czy broń zabezpieczona w mieszkaniu Andrzeja B. była również użyta do zabójstwa 29-letniego Krystiana L. z Leska, którego zwłoki znaleziono 9 stycznia w Międzybrodziu, oraz czy to z tej broni mężczyzna ostrzelał policyjny samochód. Przypomnijmy, że dramat rozpoczął się 10 stycznia po godzinie 12:30. 32-latek podejrzany przez policję o zabójstwo 29-letniego Krystiana L. z Leska najpierw z okien swojego mieszkania ostrzelał nieoznakowany wóz policyjny, po czym zabarykadował się w mieszkaniu. Kilkanaście godzin policja, policyjny psycholog i negocjator próbowali nawiązać z parą kontakt. Jak się okazało później, bezskutecznie. O godzinie 1 w nocy zapadła decyzja o siłowym wkroczeniu do mieszkania Andrzeja B. Krótko przed rozpoczęciem akcji policja przez megafon po raz ostatni próbuje skontaktować się z parą. Gdy z mieszkania nie ma odpowiedzi, dokładnie o godzinie 1:17 grupa antyterrorystów wyważa drzwi i wchodzi do środka. W jednym z pokoi na łóżku znajduje dwa ciała.
Glinianej, gdzie rozgrywał się dramat, nie mogli wrócić do swoich mieszkań.
Mężczyzna i młoda kobieta są odświętnie ubrani i trzymają się za ręce.
Kilkadziesiąt osób przez kilka godzin stało na mrozie.
Oboje mają przestrzelone głowy. Do sprawy będziemy wracać. Do 1 lipca 2013 roku gminy mają obowiązek wprowadzić nowy system gospodarki odpadami komunalnymi. W Sanoku władze miasta ustaliły nowe ceny, jakie będą obowiązywać mieszkańców za niespełna pół roku. Miesięcznie za śmieci segregowane zapłacimy 12,50. Ci, którzy nie będą ich sortować, poniosą koszt 16 zł.
Myślimy raczej, że wszyscy mieszkańcy zdecydują się na segregowanie śmieci i wszyscy będą płacić tą niższą opłatę 12,50. Nie przewidujemy, żeby zbyt wielu mieszkańców płaciło 16, więc mówmy o opłacie 12,50. I kalkulacja systemu daje nam pewne Przypuszczenie, uprawdopodobnione przypuszczenie, że te pieniądze powinny wystarczyć. Do tej pory te pieniądze wystarczały na funkcjonowanie systemu i teraz też powinny wystarczyć.
Ceny ustalone w Sanoku są podobne do tych, które będą obowiązywać w sąsiednich miastach. W Przemyślu za segregowane śmieci mieszkańcy będą płacić 11 zł, w Stalowej Woli 12,85, w Jarosławiu 13,50, z kolei w Tarnobrzegu i w Jaśle po 10 zł. W tym ostatnim mieście samorządowcy się przeliczyli.
Przetarg znacząco wybiegł poza kwotę, którą miasto ustaliło w opłatach. No i teraz jest problem, skąd te pieniądze znaleźć. No jeżeli nie ma innej możliwości, jeżeli źle skalkulowaliśmy ten system, z budżetu miasta byśmy musieli znaleźć pieniądze na pokrycie tego, a w tym budżecie miasta, jak wiadomo, tych pieniędzy nie będzie.
Wprowadzenie nowego systemu gospodarki odpadami komunalnymi wywołuje wśród mieszkańców i samorządowców spore zamieszanie. Choć radny Łukasz Woźniczek nie ma zastrzeżeń do ustalonych w Sanoku cen, to głosował przeciwko nim. Jego zdaniem za złe decyzje podjęte wcześniej płacimy teraz.
Jestem przeciwko temu, że zostawiamy tak naprawdę miasto Sanok, które mogło być takim tutaj wiodącym na terenie, nazwijmy to Bieszczadów, miastem, w którym można było stworzyć tą gospodarkę śmieciową, oddało to na rzecz Krosna i to mi się nie podoba. Wiadomo, że to są zaszłości z kilku ładnych lat, bo teraz miasta nie stać na to, żeby całą instalację przygotować, ale w związku z tym mieszkańcy będą się musieli temu podporządkować.
Wprowadzenie nowego systemu ma jednak kilka znaczących plusów. Ci, którzy do tej pory uciekali od opłat i nie wykupywali worków na śmieci, teraz nie uciekną. Śmieci będą odbierane od mieszkańców w ustalonych terminach. W innych dniach odpady będzie można samodzielnie, bezpłatnie oddawać do punktu selektywnego zbierania.
Sanocka policja bada przyczyny i okoliczności pożaru, który wybuchł w domu jednorodzinnym w miejscowości Wójskie. Ogień pojawił się na strychu i strawił całe poddasze. Dom nie nadaje się do zamieszkania. Na razie pogorzelcy zatrzymają się u krewnych.
Jak się dowiedziałam, przyjechałam, to już wszystko w płomieniach było. To córka w pół 11 pojechała z domu i wszystko było w porządku. No, nie wiem, który szwagierka zadzwoniła, że się pali i przyjechaliśmy, tu już straże były, wszystko. Pomogłam, tylko kazałam okno wybić i wynosić rzeczy i tyle. Dzieci w szkole. Dzieci w szkole były, to przyjechała córka, zemdlała wnuczka, jak zobaczyła, pogotowie było i tego. Córka w pracy, to dzwonili tam, zięć pojechał, też był zięć w pracy.
Na szczęście w chwili wybuchu pożaru w mieszkaniu nikogo nie było. Z domu udało uratować się część sprzętu i trochę ubrań. Wstępnie straty oszacowano na około 100 tysięcy złotych. Pożar gasiły 4 jednostki straży pożarnej. Akcja trwała ponad 3 godziny.
78 tysięcy złotych to kwota, jaka na obecną chwilę zasila konto Bieszczadzkiego Sztabu WOŚP. W tym roku pieniądze w powiatach sanockim, leskim, bieszczadzkim i części brzozowskiego zbierało około 400 wolontariuszy. W samym Sanoku była ich blisko setka. Dodatkowo konto Bieszczadzkiego WOŚP-u zasilą pieniądze z internetowych aukcji oraz licytacji przeprowadzonych na sanockim rynku podczas wielkiego finału, gdzie licytowano m.in. bilet do Europarlamentu, piłkę z podpisami Orłów Górskiego i oryginalną grafikę Beksińskiego. Na razie nie wiadomo, czy w tym roku trafi do sanockiego szpitala sprzęt ufundowany przez orkiestrę. Adam Siembab, dyrektor placówki, po cichu liczy na echokardiograf dziecięcy. Wszystko rozstrzygnie się w przeciągu najbliższych tygodni. W tym roku orkiestra zbierała pieniądze dla ratowania życia dzieci i godnej opieki medycznej seniorów. W ubiegłym roku w Bieszczadach zebrano 97 tysięcy złotych. Ostateczną kwotę, jaką udało się w tym roku uzbierać, poznamy końcem stycznia.